Sponsorem programu jest spółka Małopolska Hodowla Roślin, właściciel stadniny koni w Białce.
Myślę sobie, że mniej więcej wiadomo, gdzie jesteśmy, bo to jest jeden z bohaterów na ała naszego dzisiejszego. To pan mnie polizał czy koń?
A raczej, <laughs> a raczej bohaterka.
Koń raczej.
Koń raczej. Jak ma na imię?
Elzamira.
Jak?
Elzamira.
Co to znaczy?
Przepiękna. Myślę, że można tak tłumaczyć. Jako przepiękna, bo jest piękna.
Przepiękna, tak. Elzamira to po łacinie Lato z T V P trzy Lublin, bo w tym programie Państwa witamy. Dorota Homa.
I Tomasz Zalewa. I nasi oczywiście bohaterowie. Konie, o których mówić będziemy, ale nie tylko, proszę Państwa, bo za chwilę powiemy też o aukcji, na której ten koń się pojawi, ale szczegóły będą za chwilkę. Zapraszamy.
Konia nie pogłaskam, pana pogłaskam. Bezpiecznie się czuję. Proszę Państwa, letni weekend z T V P trzy Lublin. Tym razem odwiedzamy stadninę koni w Białce, ale nie tylko o koniach chcemy mówić, także o wydarzeniach ważnych związanych z okolicą, w której dziś jesteśmy. Bez wątpienia takim wydarzeniem jest akcja charytatywna dla tego sympatycznego chłopca, który jest obok nas. To jest Alan. Cześć Alan, dzień dobry, witamy. Jest i mama, są i ludzie życzliwi. Droga mamo, opowiedz nam o Alanie, czyli bardzo sympatycznym chłopcu, który czeka na naszą, czeka na Państwa pomoc.
To jest Alan, Alan Kisiel, ja jestem jego mamą. Zbieramy na operację, która uratuje kręgosłup Alana. W kraju nie ma ośrodka, który podjąłby się bezpiecznego, skutecznego leczenia operacyjnego. Szansą dla syna mojego jest operacja w Czechach. Skolioza jest takim niebezpiecznym przeciwnikiem, nie wiadomo jak zareaguje. Jest to tak, że jednego dnia syn czuje się dobrze, drugiego dnia gorzej. Tak jak w życiu są lepsze i gorsze dni. Zbiórka trwa na stronie Się Pomaga. Wpłat można dokonywać właśnie na tej stronie. Bardzo liczymy na pomoc wszystkich dobrych serc i dobrych osób. Do tej pory
Pocieszę panią, takich nie brakuje. Bardzo wielu widzów T V P trzy Lublin to są ludzie o dobrych sercach i oni rzeczywiście są życzliwi i otwarci. Wy jesteście mieszkańcami tej okolicy, tak?
tak, mieszkamy w Krasnymstawie już od bardzo, nie od, nie od urodzenia, ale od bardzo, bardzo wielu lat. Alan też tutaj.
I obok mamy Alana są przemili i sympatyczni ludzie, którzy rzeczywiście angażują się w pomoc Alanowi. Słuchajcie, jest licytacja, o której chcemy też powiedzieć. Co to za licytacja, bo mogą pomóc, pomóc mieszkańcy całego regionu.
Na Facebooku mamy uruchomioną stronkę, która nazywa się Licytacje Zbieramy dla Alana. Wielu naszych przyjaciół i ludzi z Krasnegostawu zaangażowało się w tworzenie tej strony. Można tam licytować różne rzeczy. Dzisiaj na przykład do godziny dwudziestej można licytować lot balonem, który odbędzie się jutro o wschodzie słońca.
Wiem, że jest nawet teledysk, tak? Powstał okolicznościowy teledysk. Co to za utwór?
Tak, specjalnie na, jakby jako wsparcie akcji Zbieramy dla Alana przygotowaliśmy utwór nakręcony też tutaj w Białce, w otoczeniu koni. Teledysk, który pod nazwą P M O Music Zbieramy dla Alana, jest dostępny w internecie. Mamy nadzieję, że ten utwór po prostu wesprze tą akcję i jakby dzięki temu Alan będzie miał szybciej tą operację i zbierze środki na nią.
T V P trzy Lublin jest po to, żeby Państwa informować, ale także po to, żeby nieść pomoc. Mam nadzieję, że i tym razem się uda. Do kiedy my musimy zebrać te środki, żeby Alan mógł na operację wyjechać?
Czy operacja jest bardzo pilna? Najlepiej, żeby te środki się zebrały w jak najszybszym czasie. Chcielibyśmy, żeby operacja była dokonana w sierpniu, bo Alan rozpoczyna od września naukę w szkole ponadpodstawowej. Byłoby dobrze, gdybyśmy już przynajmniej ten etap operacji i, i, i sytuacji pooperacyjnej mieli za sobą. Ale oczywiście no, wszystko zależy od środków, od tego, od serca, od osób, które, od darczyńców, od osób, które będą chciały wesprzeć, przekazać jakieś rzeczy na licytację.
Ja chciałbym Panią zapewnić, że nie zostaniecie Państwo sami. My jako T V P trzy Lublin, ale także bardzo wiele osób z pewnością zwróci uwagę na Alana. No i na, na tyle, na ile możemy, będziemy Wam pomagać.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Tylko jeszcze raz proszę powiedzieć, w jaki sposób mogą pomóc ci, którzy mieszkają gdzieś na drugim końcu regionu na przykład.
Na stronie się pomaga. Należy wejść w tą stronę.
Mhm.
Się pomaga, ukośnik dla Alana i jest, otwiera się strona, gdzie można dokonać darowizny, wpłacić grosz, wesprzeć ten szczytny cel, a Alanowi pomóc, żeby rozpoczął normalne życie.
Był prosty, bo jego marzeniem jest, żeby był zdrowy i prosty.
Pewnie, że tak. Proszę Państwa, trzymamy kciuki za Alana. Wierzymy, Alan, że wszystko będzie ok. Jesteśmy, jesteśmy stary z Tobą. I jesteśmy także z Państwem. Dzisiaj letni weekend z T V P trzy Lublin z Białki. I za chwilę przeniesiemy się do Doroty Chomy, no bo Białka to są przecież konie, a my po to tutaj jesteśmy, żeby także konie poznawać i z bliska im się przyjrzeć. Zaraz to zrobimy.
Jak oczywiście Białka, to też rzeczywiście konie czystej krwi arabskiej i takie piękności, proszę bardzo, są. Premiera, można powiedzieć. Państwo jako pierwsi oglądają tego konia, który będzie też walczył o to, żeby znaleźć nowego właściciela, a raczej też uzyskać tytuł tej najpiękniejszej. Pani Karolino, koń czystej krwi arabskiej prezentuje się dla laika przepięknie już w tym momencie, ale tutaj są szczegóły, na które sędziowie zwracają uwagę. Co jest najważniejsze przy pokazach, jeżeli chodzi o konie czystej krwi arabskiej?
Oczywiście główną taką cechą, którą oceniają sędziowie, to jest bukiet arabski, czyli zespół cech, na które składa się szczupaczy profil głowy, długa łabędzia szyja i oczywiście ruch, czyli taka gracja i prezencja w ruchu. Sędziowie oceniają także szczegółowe cechy konia, tak jak głowa z szyją, nogi przednie, nogi tylnie, budowa kłody i jest ocena za ruch, kiedy koń prezentuje się w stępie i w kłusie.
I żeby to wszystko zagrało i żeby ten bukiet był taki jak trzeba, to Państwo już nad tym pracujecie tak naprawdę od małego, bo te konie są przygotowywane do tego, żeby się pięknie prezentować.
Tak, zaczynamy pracę z młodymi końmi, już takimi około roku. Niektóre nawet jeszcze nie mają roku, ponieważ pierwsze starty zaczynają się dla klaczy i ogierków rocznych, więc one już z początkiem roku, kiedy kończą ten rok, zaczynają pracę treningową. Jest to oczywiście praca dostosowana do, do wieku konia, do jego możliwości, czyli oprowadzanie, krótkie lonżowanie, nauka ustawiania i oczywiście pielęgnacja cała konia, czyli mycie, wizyty kowala, który dba o, o prawidłową postawę kończyn i kopyta i, i wszystko. Także mają czas na relaks, bo mają możliwość wychodzenia na padoki, także nie tylko ciężka praca.
Nie tylko ciężka praca czeka konie czystej krwi arabskiej. To jedna z tych klaczy, która pojawi się na tym najważniejszym pokazie, jeżeli chodzi o konie czystej krwi arabskiej. Tomasz Zalewa coś więcej wie na ten temat i gość, który z Tomkiem.
Właśnie, jak przed chwilą mówiła Dorota, konie z Białki biorą udział w różnych czempionatach, czyli tych końskich konkursach piękności. Ale wiecie Państwo, ja także mogę brać udział w konkursach na tytuł mistera, ale pytanie, <laughs> jaki będzie tego efekt właśnie, jaki jest efekt udziału koni z Białki w tych czempionatach?
Odnosimy sukcesy.
Choćby ostatnie tydzień temu, dosłownie świeża sprawa, nasz dwuletni ogier Pentarion został brązowym czempionem czempionatu koni arabskich w Sopocie, rozgrywanym po raz pierwszy.
A co to daje? Podbija wartość konia? Wam daje prestiż?
Tak, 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 prestiż dla stadniny, wartość konia, wartość jego potomstwa, rodzeństwa, bo to nabywcy, potencjalni nabywcy bardzo, bardzo analizują, czy, czy koń zdobywa laury, albo jego najbliżsi rodzice, potomkowie, bracia, siostry zdobywają laury. Nie tak dawno w czempionacie rozgrywanym tutaj na miejscu bardzo dobrą pozycję zajął inny nasz ogier Belmari. No i na pewno, na pewno z sukcesami na kontynencie amerykańskim startowała chyba najlepsza klacz białki Perfinka.
Dobra, zaraz jeszcze do rozmowy wrócimy, a teraz do Doroty się przeniesiemy i trochę kolejnych danych technicznych tych naszych pięknych koni z Białki.
Odnosi sukcesy za oceanem, to tutaj możemy powiedzieć, że trochę tej krwi jest.
Tak, jest to klacz, która pochodzi z rodziny Perfinki. Perfinka jest dokładnie jej ciotką. Jest to młoda klacz, która miała krótką karierę pokazową jako roczna, a teraz ma karierę hodowlaną, czyli rodzi źrebięta w stadninie. No i oczywiście godnie reprezentuje całą rodzinę.
To, co tutaj widzimy, jak ktoś ogląda, to może trochę wygląda tak strasznie. Jest taki bat, tak, jest to, są lejce, jest ten koń trochę szarpany. To wszystko po to, żeby zaprezentowała to, co ma w sobie najpiękniejsze.
Tak, no to jest też klacz, która jest no, zdenerwowana w tej chwili, widać ewidentnie. Ona się stresuje całą sytuacją. No są to metody takie też i treningowe i pozwalające na, te, na to, żeby koń skupił się na prezenterze. Także ten bat, który jest praktycznie do pokazania, tak jak w tym momencie, że ona go tylko widzi, żadnych ruchów innych nie ma, pozwala za tym, że ona ciągnie szyję i głowę za ręką prezentera i prezentując tym samym piękną łabędzią szyję.
To, co jest najważniejsze przy koniach, to jest też współpraca zwierzęcia z człowiekiem.
Tak, oczywiście są osoby, które zajmują się w stadninach typowo końmi pokazowymi, czyli pracują z nimi od początku do końca, no, wykonując wszystkie czynności, które są związane, łącznie z treningiem, pielęgnacją, karmieniem i obsługą tych koni na co dzień.
Na świat, proszę Państwa, przychodzi koń. Tak się zastanawiam, czy już wtedy jesteśmy w stanie przewidzieć, że będzie z niego pożytek. Źrebak się pojawił i pan już wykręca numer kierunkowy do Kuwejtu albo Arabii Saudyjskiej?
Nie, nie, no aż, aż tak szybko, aż tak szybko to nie.
Jeszcze nie. Oni sami dzwonią.
Oczywiście każdy hodowca z niecierpliwością oczekuje narodzin i, i stara się od razu w pierwszych dniach ocenić, czy to źrebię ma szansę, czy nie, ale to też kwestia
Nie, ale widać, są jakieś cechy już wtedy.
rozwoju wielu miesięcy, lat. Bywa tak, że koń jest bardzo urodziwy jako koń młody, na przykład w wieku roku, a, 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 a nie jest już czempionem jako starszy i odwrotnie. Niektóre konie dojrzewają w dłuższej perspektywie czasu i częściej wygrywają czempionaty czy pokazy jako, jako konie dorosłe. Także proporcje młodych koni się zmieniają i oczywiście po urodzeniu już możemy oszacować, czy to źrebie ma szansę na tytuły, czy raczej nie, ale to nie jest sprawa zamknięta, to jest sprawa treningu.
Co, co ja tu będę panu opowiadał? O pieniądzach lubimy rozmawiać. Jaką wartość miał najdroższy koń ze stadniny w Białce? Za ile?
Ponad dwieście tysięcy euro babka klaczy, która przed chwilką tutaj u nas była, Pellary,
To babcia ma spokojną emeryturkę.
osiągnęła. Babcia jeszcze pracuje także, także, także w wymiarze hodowlanym w Stanach Zjednoczonych.
A babcia jeszcze pracuje.
No i myślimy, że Perfinka, tegoroczna nasza oferta, taka numer jeden ze stadniny, najlepsza klacz, że uzyska bardzo, bardzo godną cenę.
Perfinka. Niech widzowie T V P trzy Lublin odkładają trochę zaskórniaków na perfinkę, bo może mieć niezłą wartość. Jeszcze do Doroty Homy zajrzymy, czy już odkłada na perfinkę.
Na perfinkę to może jeszcze nie, ale na pewno na te klacze, które się pojawiają i pojawią w Janowie, to myślę, że warto. Kolejna trzecia i zupełnie widać charakter chyba też konia przy okazji tego, co tutaj też Państwo mogą zobaczyć. Przed chwilą klacz, która była bardzo nerwowa, no i ta, od której zaczynaliśmy, spokojna, od razu wie, co ma robić.
Tak, no to jest klacz Elzamira, która jest już doświadczonym koniem, jeżeli chodzi o pokazy. Już zaczęła, zaczęła swoją karierę w wieku jednego roku, odnosząc sukcesy, zajmując topowe miejsca w klasach, w których startowała. Także no już jest zupełnie inny charakter, koń jest obyty, wie co ma robić, jak reagować na prezentera i na otoczenie.
I tutaj też jeszcze myślę, że warta zauważenia też informacja o tym, że te konie trochę make-upu na sobie mają. To nie jest tak, że tylko maluje się nas, maluje się również te klacze i ogiery, które później występują.
Tak, oczywiście do już pokazów w czempionatach konie są najpierw wygalane specjalnie dookoła oczu i pyski mają. Później zaczyna się cała pielęgnacja, czyli nakładamy oliwki, specjalne wazeliny, żeby podkreślić oko, pysk i kształt głowy.
No i na tym kończymy, proszę Państwa, choć jak słychać, moglibyśmy o koniach i o make-upie też rozmawiać bardzo długo, ale my, proszę Państwa, zachęcamy do tego, żeby z nami zostać. Oczywiście widzimy się jeszcze dzisiaj tutaj z Białki i mówimy o atrakcjach, które tutaj są.
Sponsorem programu była spółka Małopolska Hodowla Roślin, właściciel stadniny koni w Białce.